Cześć, witaj w moim mini kursie pod tytułem siedem błędów przy zakładaniu warzywniaka na balkonie i jak ich uniknąć. Ten mini kurs jest wstępem do dużego, kompletnego kursu, który startuje już tej wiosny. Po więcej informacji zapraszam Cię na warzywniak na balkonie kropka com kropka p l. Tam zostaw swój adres e-mail, a otrzymasz, e, informacje, jak tylko się pojawią, o dostępności tego kursu. Za nami już dwa dni, dwa filmiki, dwa błędy. Jeden błąd to było za wcześnie, drugi błąd za dużo. Dzisiaj zapraszam na omówienie trzeciego podstawowego błędu przy zakładaniu warzywniaka na balkonie. Błąd trzeci. Za gęsto. Ten błąd trochę łączy się z tym błędem wczorajszym, czyli za dużo, bo jeśli mamy już tych nasion tak dużo, otwieramy sobie paczuszkę nasion bazylii, e, i tam tych nasion są setki. E, tak się wydaje, że one są takie malutkie, że, że no jak z takiego jednego małego nasionka może wyrosnąć coś takiego dużego, ale z każdej tej jednej malutkiej kuleczki wysiada pełnoprawna bazylia, która w zależności od odmiany może być albo taka, albo taka. I, e, nie chcemy, żeby te nasiona się zmarnowały, więc wysiewamy je wszystkie. E, widziałam i takie przypadki, gdzie do takiej doniczki o średnicy powiedzmy dziesięć piętnaście centymetrów, e, ktoś wsypał wszystkie nasiona z takiej paczuszki. E, I o ile bazylii może, może w jakichś tam skrajnych przypadkach, e, może to się udać, o tyle w przypadku na przykład pomidorów, e, czy papryk, gdzie te nasionka są niewiele większe, a te rośliny z tych nasionek mogą już być i jeszcze wyższe. E, nie siejcie wszystkich nasion, <laughs> bardzo Was proszę, to jest jeden z bardzo, bardzo poważnych błędów, bo te nasionka, te roślinki, jeśli one są posiane za gęsto, to one nie mają miejsca, nie mają przestrzeni na to, żeby urosnąć, żeby się rozwinąć. Muszą walczyć ze sobą o, mm, o wodę, o, o składniki odżywcze, o powietrze i przez to są słabsze, e, przez to są bardziej podatne na choroby i, i tak się nie robi. Tak się nie robi. Słuchajcie, takie nasiona siejemy w odstępach, powiedzmy około pół centymetra między sobą i wtedy mamy jakąś kontrolę, e, nad, nad tymi nasionami. Wyjątkiem są nasiona na przykład oregano, które są drobniutkie jak piasek, ale to zobaczycie, jak tylko takie nasiona będziecie mieli w ręku. Je się sieje po prostu szczyptami i to jest ok.
Ale nasiona większe, takie, które można swobodnie złapać między dwa palce, siejemy w odstępach co najmniej trzykrotnej średnicy tych nasionek, bo później jest po prostu dużo problemów. I potem, słuchajcie, to jest, nas prowadzi do, do drugiego aspektu e, błędu pod tytułem za gęsto. Jak już mamy tych roślin tak dużo, bo, bo wsieliśmy tych nasion tak dużo, to przychodzi maj, chcemy je posadzić na balkonie i znów nie chcemy, żeby się zmarnowały. Dlatego bierzemy sobie skrzynkę czterdzieści sześćdziesiąt centymetrów i sadzimy tam te pomidorki, nie? Co dziesięć centymetrów. Nie, tak nie robimy. Pomidory i inne rośliny potrzebują przestrzeni, żeby rosnąć. Dlatego jeżeli nie jesteście pewni, wpadajcie na grupę albo na tym kursie warzywniak na balkonie. Będziemy też o tym mówić bardzo obszernie, o odległościach, jakie są potrzebne między roślinami, aby one mogły swobodnie rosnąć. Jeśli chcecie zapełnić tą przestrzeń w skrzynce, bo wydaje Wam się tam tak strasznie pusto, to wsadźcie tam jakieś niskie zioła, bazylię, czy, czy tymianek, czy można tam jakąś sałatę dosadzić, ale nie sadźcie tam kolejnych pomidorów, bo im będzie po prostu za gęsto. A jeśli posadzimy rośliny za gęsto, to nie będą miały odpowiedniej cyrkulacji powietrza w sadzonkach, będą bardziej podatne na choroby grzybowe przez to. Będzie im po prostu źle, potem pomidory zaczną rosnąć i nie będą mogły dojrzeć, bo nie będą miały światła. Dlatego nie, nie sadzimy za gęsto. To jest błąd kolejny, za gęsto. Dzięki, że byliście ze mną. To już za nami trzy błędy, prawie połowa. Przypominam, że ten filmik jest częścią mini kursu pod tytułem siedem błędów przy zakładaniu warzywniaka na balkonie i jak ich uniknąć, a ten z kolei jest wstępem do pełnego, kompletnego kursu Warzywniak na balkonie, który startuje już tej wiosny. Po więcej informacji zapraszam Was na warzywniak na balkonie kropka com kropka p l. Tam możecie zostawić swój adres e-mail i otrzymacie informacje na temat startu kursu, jak tylko one się pojawią. Tak więc do zobaczenia jutro.